Hejka, hejka, cześć! Witam się z Wami dzisiaj zamiast vloga, taki mam nadzieję szybki, <laughs> no ale to się okaże, film z moimi zakupami. Ale byłam też w Sinsayu? Nie, w Pepco byłam. Wiecie, już w Sinsayu też byłam, <laughs> tylko zupełnie po coś innego. Byłam też w Pepco, bo szukałam tam różnych rzeczy dla dziecka, no i wiecie, już jest tego dużo. Tak więc kupiłam dwa koliberki w kolorze różowym. Czy tutaj mamy cenę? Gdzieś mamy. 7 zł za jednego taki. No nie szalałam, bo to nie jest, wiecie, nie wiadomo jakiej jakości. Nawet tak jak patrzę, wiecie, tutaj na ten dziób. No ale ogólnie jest ładny, fajny, więc wzięłam dwa. No tak jak mówię, nie szalałam za bardzo. Wiem, co jeszcze kupiłam, tylko że mam w drugim pokoju. No ale to zaraz sobie zrobię przerwę i po to skoczę. No i tutaj mamy takiego łabędzia. Również wzięłam dwa i to już jest ciężkie. Zastanawiam się teraz, czy to był dobry pomysł, bo to trzeba będzie gdzieś, wiecie, w głębi choinki zawiesić na takich grubszych gałązkach, bo te cienkie to po prostu to pójdzie. No nie ma szans, żeby było inaczej. No i tutaj jedno kosztowało 5 zł. Idę jeszcze po tego krasnala, sekundkę. Krasnal, <laughs> no prawie krasnal. Jest to sarenka, renifer, jelonek, ciężko wyczuć. Siedzi sobie u mnie przed telewizorami i dyndają mu nóżki. Po prostu. On jest troszeczkę cięższy, może się nie spodziewał, bo ja go już ogólnie rzecz biorąc kupiłam. Postawiłam sobie na półce, poszłam coś robić do kuchni, chyba herbatę, wracam i go nie ma. No i pytam się dzieci, kto coś z nim zrobił. I oczywiście nikt nic nie wie. Okazało się, że najmłodsza, która jeszcze tak średnio mówi, położyła mi go pod poduszkę. Wiecie, ile żeśmy go szukali? I poszłam się położyć, po jakiejś godzinie wstałam, mąż coś poszedł tam robić w to miejsce, w którym ja leżałam i wziął go, wyjął. I mnie nim rzucił, mówi, jak ty patrzysz? No bo myślał, że to maskotka i <laughs> trochę mnie zabolało. Także dość ciężkie to jest. Więc fajnie, bo siedzi i nie zlatuje, ale tak, nie polecam rzucać. <laughs> Nie polecam, a tym bardziej w kogoś. Nie pamiętam, ile kosztował, bo już wiecie, no siedzi i zdjęłam mu metkę. Tak myślę, coś koło 25 zł chyba. No nie chcę Was oszukać. I były różne. Były też bałwanki, jakieś takie bardziej świąteczne, czerwone. No ale mi ten bardziej po prostu pasuje, bo ja mam brązowo-czarne meble, zielone doniczki. Także tak się wkomponowywuję <laughs> w moją półeczkę. Także on sobie tutaj z nami siądzie. Założę sobie nogę na nogę, tu usiądzie. Może tutaj, widzicie, pochwaliłam się, że jest ciężki. Ach, wy go nie widzicie, może tu go posadzimy. Proszę bardzo, będzie sobie siedział i na nas patrzył. Dobra, muszę sobie też odłożyć tutaj gdzieś dalej te Moje cuda, żeby się nic z nimi nie stało, bo jednak nie po to za to płaciłam, żeby, wiecie, <laughs> sobie to uszkodzić. No i tutaj mamy Sinsay, święta, święta. No, tamtą poduszkę oddałam. Mam tutaj tylko takie, więc chciałabym coś z tym zrobić. Och, tam gdzie jedziemy na święta, tam mam całe dwie, ale mam poduszki świąteczne, a tutaj nie mam. No i jednak będziemy do połowy grudnia i fajnie jest troszeczkę tego świątecznego klimatu czuć. Przynajmniej ja lubię. Ej, coś to się nie zwina tak jak powinno. Dobra, okej. Okej i okej. Ja te wypełniacze trzymam, bo ja sobie pakuję takie duże pudło z Sinsaya i ja sobie wyślę po prostu wszystkie rzeczy paczką. A tak zrobiłam w zeszłym roku i tak zrobię w tym. Tu mi coś dali ekstra. Dobra, i zaczniemy sobie od takich koszy na owoce. Fajny. Już sobie go rozpakujemy. Wzięłam dwa, bo jeden sobie zostawię tutaj, a drugi sobie wezmę tam do naszej miejscowości rodzinnej. Takie. Widać? Widać. Całkiem fajny. No tak myślę, że spokojnie. W sam raz na potrzeby naszej rodziny. No dużo się tego tutaj nie zmieści, ale u nas zawsze te owoce stoją. A to jest fajne, bezprzewiewne. Także będzie dochodziło powietrze, nie będzie się nic kisiło. Będzie widać, co jest na dole. Tak więc to jest to. No i tak jak mówię, wzięłam dwa. Jedno tutaj, drugie tam na święta. Także tego drugiego nie będę rozpakowywać, sobie po prostu tam zabiorę, a to sobie położę tutaj z tej strony, bo idzie do kuchni od razu. I tu są też ubrania. Żeby nie było. Poduszeczka numer 1. Taka, tym razem nie świecąca. Patrzę, sprawdzam, bo zobaczyłam, że jest zamek, więc można wyjąć wypełnienie. To jest akurat fajne. Można to też wyprać. I ona kosztowała 35,99. Ja nie wiem, czy ja nie wzięłam tego na jakiejś promocji. Chyba minus 22% za wszystko. A oni, mówię, mają różne promocje dość często. Trzeba po prostu wchodzić i patrzeć. A jeszcze teraz, jak będzie Black Friday niedługo, to już zupełnie. A, wszystkie rzeczy będą podlinkowane na dole w opisie. Ładna. No i kolorystycznie mi tutaj będzie pasowała, bo się nie będzie, wiecie, mi gryzła z tą niebieską ścianą. Ja bym chciała bardzo coś czerwonego, ale mam wrażenie, że to będzie wyglądać po prostu źle. Także tapety są fajne, ale dość mocno ograniczają. Także tutaj sobie damy tą podusię. Niech nam oczy trochę cieszy i to zostanie. To sobie wzięłam znowu do drugiego mieszkania. Już sobie to otworzymy.
Bo ja tutaj nie miewam gości. Nikt nas tutaj nie odwiedza. Chociażby mogli. Ale wiecie, to my jeździmy przeważnie. Także jak potrzebuję, to tam. Ej, nie wziąłem sobie nożyka, chciałam to otworzyć, a tu jest jakoś tak zapakowane. No nic, spróbujemy paznokciami się do tego dostać. Może złapię, chociaż ślizgają mi się dzisiaj ręce straszliwie. Ech. Także, o, idzie, jest. Jest, udało się. I są to tak, dwa takie ręczniczki. Bardzo fajnie zapakowane zresztą, więc to się również spokojnie nada na prezent. Patrzę, czy jest tutaj gdzieś cena. Nie ma tutaj nigdzie ceny, wiecie? Także jak najbardziej to się nada na prezent. Nie było drogie, od razu Wam powiem. Myślałam, że to jest cena, ale nie, to jest tylko kod kreskowy. Nie pamiętam ile, ale wiem, że niedrogo. Jakby było drogo, to bym nie wzięła. Kurczę, spięte są, no dobra. I tak chcę, żeby ze mną zostały, tak więc je sobie rozepniemy. Bo to no nie ma się nad czym zastanawiać za bardzo. Czuję, że nie są jakiejś fenomenalnej jakości. Fajna długość, fajna wielkość, ogólnie rzecz ujmując. No i tutaj mamy ten jeden czerwony. No taki myślę, że w sam raz. I mamy tutaj tą zawieszkę, co jest też dość istotne, jeżeli o mnie chodzi. Także jeden taki, no i drugi dokładnie taki sam. Jeżeli chodzi o rozmiar, tylko z taką dziewczynką z pierniczka i z cukierkami. Także takie dwie rzeczy to sobie muszę jakoś złożyć. Już nie będzie tak ładnie, ja nie mam talentu do składania takich rzeczy, ale jako tako, żeby było. Powiedzmy, no powiedzmy, no i na odwrót i wszystko nie tak. No, aha, jest wymiar. 50 na 100 i 100% bawełna. Tutaj mamy informację. Także to jest spoko. To sobie będzie jechać. Ok. Tutaj coś mamy. Chcę, żebym tutaj pamiętała, co ja zamawiam. Ja tak, nie no, część rzeczy pamiętam, ale tutaj się skupiłam głównie na ubraniach, jak zobaczyłam dla dzieci na ubraniach. Plus na tych rzeczach świątecznych, na których mi zależało. Ja wiem, co to jest. Dobra, super. I jest to ozdoba świąteczna i ta ozdoba jest tutaj do nas. Położę sobie również na mojej komodzie przed telewizorem jako taki mały świąteczny akcent. Tutaj mamy na to namiar i już Wam powiem cenę, bo widzę, że jest, tylko jak zwykle ją skietrali. Czy nie skietrali mi ceny? Nie, tym razem mi nie skietrali ceny.
No, w każdym razie, wiecie, wszystko będzie standardowo podlinkowane. No i to jest z koralików, z tyłu ta gwiazdka jest niepomalowana, a szkoda, mogli to zrobić dwustronne i nie jest jakiejś powalającej jakości, tutaj widać. Ale no, coś koło 19 zł. I ogólnie rzecz ujmując, wygląda ładnie, przynajmniej w mojej ocenie. Także to sobie tutaj zostaje, więc to sobie możemy tutaj zostawić. No i co, przechodzę prawie do ubrań, bo jeszcze mam jedną poduszkę. Tak mi się wydawało, że mam jeszcze jedną poduszkę, ale to jest coś dziwnego. To jest w worku próżniowym. Nie wiem, czy wy to widzicie. I to jest poduszka taka czerwono-różowa z napisem ho, ho, ho. No już się do niej musimy dostać teraz. Tylko jak? Jestem w szoku. Lekkim. Dobra. I to jest po prostu zwykła poduszka. Dość cienka. Chociaż teraz, jak ją tak... Nie jest taka cienka. Patrzę, tak patrzę. Tutaj jakieś kłaczki. To jest klejone. Nie jest to najlepszej jakości. Już Wam przybliżę i pokażę. Z bliska. Widać delikatnie ten klej. No ale ogólnie, jak tak leży, to tego nie widać i nikt się aż tak nie będzie temu przyglądał. Więc to wygląda w porządku, przynajmniej w moim odczuciu. No tutaj tego nie będzie, ale tak Wam dam, żeby oko cieszyło. Może sobie z tym zdjęcie zrobimy na wejściówkę. Zobaczę, coś wymyślę. Też myślę, że zostanie właśnie namiar. Namiar, bo już to odłożyłam, a Wam nie dałam namiaru. Bardzo dziwnie metka złożona. Dam Wam ten namiar, żebym się nie rozpędziła. Dam. Udało się, tak. Także coś takiego, kurczę, no nie wiem. Zastanawiam się przez te literki. No nic, zobaczymy, ile ona kosztowała. Oni to tak chyba specjalnie robią, że się człowiekowi wydaje, że stanie, jak sobie metki nie sprawdzi. Dobra, ubranka dla dzieci. Wzięłam dla córy całą jedną rzecz, bo ona ma dużo. Musicie mi uwierzyć na słowo, więc wzięłam jedną. Taką bardziej... Nie, dobra, wzięłam dwie. Będzie miała jeszcze więcej. Takie bardziej w klimacie świątecznym, tylko muszę jej zmierzyć, bo nie wiem, czy to nie będzie na nią za duże, jeżeli chodzi o rękaw. Przynajmniej. Ale ogólnie ładna, bo różowa z takim domkiem z piernika, więc to wiecie, nie tylko na święta, ale też na dłużej. I tutaj mamy Gingerbread House, czyli domek z piernika. No fajne. Nie pamiętam ceny. Tutaj mamy namiar. No ale tak jak mówię, korzystałam z tego minus 22%, bo Jak można kupić taniej, to czemu by nie? No i wzięłam jej taką sukienkę. Ja jej widziałam na Vinted, bo ja teraz jestem na etapie wyprzedawania starych rzeczy zimowych po dzieciach, typu kurtki zimowe, śniegowce, no bo w zeszłym roku były całe 2 tygodnie zimy, takiej śnieżnej, gdzie używaliśmy śniegowce i te śniegowce są praktycznie jak nowe. Także wszystko mam powystawiane, no i zobaczymy. I to jest taka sukienka w takie misie, gwiazdki, pierniczki. Musimy założyć. Ona mi ostatnio troszeczkę urosła i ja mam lekko zaburzony jej obraz w głowie. Mi się wydaje, jak ja patrzę na te ubrania, że to będzie na nią za duże. Ale tak samo miałam z tymi rzeczami na święto 11 listopada. Też mi się wydawało, że za duże. A to, co mi się wydawało dobre, było za małe, a to, co mi się wydawało za duże, było dobre. Także już po prostu zamówiłam 104. No i zobaczymy. <laughs> Pewnie będzie dobre, znając życie. No, tak jak mówię, no rosną te dzieci, a ja nawet nie wiem, kiedy one mi rosną. No, może i dobrze, niech rosną. Im szybciej rosną, <laughs> tym szybciej wyprowadzą. Taki żart, żeby nie było. Żartuję, wiem, będę tęsknić. Na pewno. I będę miała górę obiadu, których mi nikt nie będzie wyjadał. Kupiłam też synowi koszulkę świąteczną i ta się wydaje delikatnie za duża, ale ogólnie w porządku i jest to 134. Jest to Minecraft, ale zimowy. Także dla wszystkich fanów Minecrafta, jeżeli kogoś takiego macie, to w Sinsayu jest kilka. <laughs> Zaraz wam zresztą pokażę jakie. Jedynie to szkoda, że nie było long sleeve'ów, czyli koszulek z długim rękawem. Były tylko te z krótkim, no ale i tak myślę, że będzie zadowolony. Tutaj mamy na to namiar, no jednak zresztą w szkole u nich jest gorąco. Oni siedzą w tej świetlicy i się kiszą tak naprawdę. Także ja go do szkoły zawsze ubieram warstwowo i on się zawsze tam no rozbiera, no bo jest mu po prostu ciepło. No i a propos Minecrafta, koszulka numer 2. I to są wszystko w nawiązaniu do tego filmu, który był ostatnio w kinie. Nie wiem, czy kojarzycie, ale ja byłam, bo Jason Momoa grał, więc ja powiedziałam mężowi, ja idę z synem do kina. Ja. Fakt, że ta jego różowa skóra w tym filmie tak trochę <laughs> nie halo, ale ogólnie było fajnie. <laughs> Także tak, mój ulubiony aktor. Najbardziej mi się podobał w Grze o Tron, jeżeli oglądaliście. On był tym Khalem Drogo, jakoś tak. To polecam sobie pooglądać. No i tu jest bodajże Steve. Co tu jest? Nie, to jest Crazy Chicken i jakiś zombiaczek. Także będzie chodził. To już nie jest świąteczne, to jest po prostu minecraftowe. Tutaj mamy na to namiar. Świątecznych minecraftowych to znalazłam tylko tą zieloną właśnie, taką wiecie, zimową stricte. No ale ta jest troszeczkę duża, tak jak patrzę.
Także na pewno będzie zadowolony, włożę mu do szafy, będzie miał na wiosnę, nawet jak nie teraz. Bo te rzeczy fajne z licencjami, w sumie nie ma co się dziwić, <laughs> ale bardzo szybko wychodzą, jeżeli chodzi o Sinsay. I był też fajny koc, a potrzebuję cały czas koca tutaj, taki jasno-szary. I ja go zobaczyłam właśnie, jak robiłam to zamówienie, już był wyprzedany. Jest tylko beżowy i czerwony, taki strukturalny wzór. I wydaje się być, wiecie, fajny i grubszy, taki idealny, żeby sobie zarzucić na łóżko, tylko no nie ma koloru, który mi będzie pasował tutaj do ściany. Znowu jestem delikatnie tutaj ograniczona. Tutaj mamy z Minecraft Movie to fajna, czarna. I tu mam wrażenie, że już ten rozmiar jest mniejszy, zdecydowanie. Aż zobaczę, co ja tu wzięłam, jaki tutaj mamy rozmiar. No też 134. Aż sobie przyłożymy, wiecie? Bo takie mam wrażenie, że to jest mniejsze. No ale to najwyżej będzie na teraz. Tak, a tu jest mój Jason w różowej kurteczce. <laughs> Mój Jason. No nie mój, no nie mój, no nie mój. Mąż nie ogląda, mogę, wiecie, mogę Wam powiedzieć. Zresztą on wie, jak mi się podoba. Ja to nie ukrywam takich ważnych rzeczy przed moim mężem. No i jest ta zielona troszeczkę większa, szersza i tak z 2 cm dłuższa. No ale tej zielonej potrzebuję już, no też 134, tak Wam obrazowo jeszcze raz pokażę, więc nie wydaje mi się. No, nie był taki długi film, nie? Nie był. Taki myślę w sam raz, na jeden raz, tak na kapusia, nie? No, także dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną. Pamiętajcie proszę o łapkach w górę, o subskrypcjach. Następny film z Sinsaya będzie filmem imprezowym. Znaczy imprezowym. Udało mi się dostać kilka rzeczy takich cekinowych, futro. No, <laughs> także paczka idzie. Myślę, że zaraz po tym Reserved w domu pojawi się Sinsay, już taki z myślą o Andrzejkach. Także jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, no to oczywiście zapraszam Was do oglądania. No to co? Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną. Pa!